Też w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku rozpoczęła się wojna o saletrę, czyli wojna o kupy mew, ponieważ one były dobrym nawozem.
Witam Was w sto piątym odcinku podcastu Historia według dzieci. Dzisiaj zajmiemy się polskim uczonym, który chyba najbardziej znany jest właśnie nie w Polsce, ale w Chile. Ignacy Domeyko urodził się w tysiąc osiemset drugim roku, czyli siedem lat po ostatnim rozbiorze Polski. Gdy umarł jego ojciec, wychowaniem tego młodego Ignacego, Ignacego Domejki, zajął się jego stryj. Stryj to jest wujek, wujek ze strony ojca, brat ojca. Ten stryj też miał na imię Ignacy.
Uczył się najpierw u wujka, a potem we Francji poszedł do szkoły bardzo dobrej i tam się uczył.
Stryj Ignacy studiował geologię i od małego uczył swojego bratanka. Ignacy Domeyko już jako dziecko interesował się właśnie skałami oraz ich powstawaniem, bo tym zajmuje się geologia, jest to nauka o ziemi. Potem uczył się na Uniwersytecie Lwowskim. Jednym z jego nauczycieli był Jędrzej Śniadecki. Ja uczyłem się na uczelni wyższej w Bydgoszczy, która za patronów ma właśnie braci Śniadeckich. Za moich czasów ta uczelnia w Bydgoszczy nazywała się A T R, a teraz nazywa się Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy imienia Jana i Jędrzeja Śniadeckich w Bydgoszczy. Tak więc moja szkoła miała patronów, za patronów miała Jana i Andrzeja Śniadeckich, ale Domeyko uczył się, uczył się właśnie na Uniwersytecie Lwowskim u Jędrzeja Śniadeckiego. Ale on chciał się uczyć jeszcze więcej. Ignacy był prymusem. W dzisiejszych czasach może nazwalibyśmy go także nerdem. Wraz z innymi uczniami założył więc Towarzystwo Filomatów.
Też Towarzystwo Filomatyczne było towarzystwem osób, które kochały naukę, ponieważ filo oznacza miłość, a mat nauka.
Filomaci mieli za cel samokształcenie. Spotykali się, aby się nawzajem uczyć. I chociaż Domeyko był młodszy od wielu innych filomatów, to właśnie on uczył ich nauk przyrodniczych, takich jak fizyka, chemia czy właśnie geologia. Innym znanym filomatą był Adam Mickiewicz, polski poeta. A kuzynką Ignacego Domejki była Maryla, w której zakochał się Adam Mickiewicz. Można więc powiedzieć, że dzięki Domejce Mickiewicz poznał miłość swojego życia. Ale to jest inna historia. Kiedyś na pewno nagramy także odcinek o Mickiewiczu.
Niestety władze cesarskie, bo Domeyko mieszkał w zaborze rosyjskim, te władze cesarskie kazały aresztować wszystkich członków Towarzystwa Filomatów za to, że oni się uczyli razem. Domeyko, Mickiewicz i inni znaleźli się w więzieniu. Wiele lat później Adam Mickiewicz opisał to w dramacie Dziady. Opisuje tam, jak do grupy młodych więźniów dołącza kolejny więzień o imieniu Żegota. Imię Ignacy pochodzi od łacińskiego słowa ignis, które oznacza ogień. Niektórzy uważają, że po polsku to imię brzmi Żegota. W języku staropolskim rzec znaczyło palić się. Dlatego właśnie w swojej książce Adam Mickiewicz nazywa swojego przyjaciela Ignacego polskim imieniem Żegota. Jak kiedyś będziecie czytać trzecią część Dziadów, to zwróćcie uwagę na Żegotę. W wyniku tych aresztowań Ignacy Domeyko znalazł się pod dozorem policyjnym i nie mógł nigdzie wyjeżdżać. Czyli był w swoim majątku, był w swoim majątku, który dostał po rodzicach, ale był jakby w więzieniu, nie mógł opuszczać tego majątku. Zorganizował on wtedy tam szkołę dla chłopów. On nie tylko lubił siebie uczyć, uczyć się nowych rzeczy, ale on bardzo chętnie uczył także innych. Później wybuchło powstanie listopadowe w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Ignacy brał w nim udział, ale gdy powstanie upadło, musiał uciekać z kraju już na zawsze. Gdzie mógł pojechać taki nerd jak Ignacy Domeyko? Jego stryj uczył się geologii na Akademii Górniczej we Freiburgu. Domeyko pojechał tam obejrzeć zbiór minerałów, o których opowiadał mu stryj. Później pojechał do Paryża i tam ukończył studia górnicze. Jeden z jego profesorów zaproponował mu wyjazd do Chile.
Pojechał do Chile, żeby uczyć,
Polska straciła niepodległość po trzecim rozbiorze w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, a więc Polska zniknęła wtedy z mapy na sto dwadzieścia trzy lata. Historia Chile jest odwrotna. Gdy Polska straciła niepodległość, Chile ją uzyskało.
a w tysiąc osiemset osiemnastym roku Chile dostało niepodległość lub odzyskało niepodległość.
Chile było częścią Imperium Hiszpańskiego. W tysiąc osiemset osiemnastym roku Chile ogłosiło niepodległość. Hiszpanie nie chcieli na to pozwolić. Tak więc wojna z Hiszpanią trwała jeszcze osiem lat. Gdy Chile w końcu wygrało z Hiszpanią, mieszkańcy tego państwa mogli zająć się budowaniem tego nowego swojego państwa. Na początku wszystkiego im brakowało. Nie było na przykład uniwersytetów.
W górach były różne bogactwa, ale nie było nikogo, kto umiałby je znaleźć. Potrzebowali profesora geologa. Domeyko został więc zaproszony do Chile, aby zostać profesorem chemii i mineralogii. Podróż z Francji do Chile trwała w tamtych czasach cztery miesiące.
Ym, Prze, on przeszedł pierwszo ym, z Argentyny, potem chyba przechodził przez góry, właśnie doszedł do Coquimbo.
Domeyko popłynął statkiem do Argentyny i wylądował w Buenos Aires. Stamtąd konno udał się do gór, które są na granicy pomiędzy Argentyną a Chile. Tymi górami Domeyko podróżował na północ.
To on wtedy, z- ym, może nie zbudował, ale tą szkołę zrobił. O, musiał też moim zdaniem pójść w góry, żeby znaleźć te kamienie, potem używać je w szkole.
Idąc na miejsce, gdzie miał być ten uniwersytet, Domeyko zbierał skały po drodze i szukał właśnie cennych minerałów, cennych złóż metali.
A ja sądzę, że Domeyko pojechał autem do Coquimbo.
Z Koki, no, ten o, od Buenos Aires do Argentyny, z Argentyny pojechał do Coquimbo.
Ja się śmieję.
To, a Buenos Aires jest blisko Chile?
Niestety dla niego pierwsze samochody pojawiły się dopiero tuż przed śmiercią Ignacego Domejki. On musiał wszędzie jeździć konno albo chodzić pieszo. A jak daleko jest z Buenos Aires do Coquimbo?
O, to daleko.
Buenos Aires?
Nie, nie widzę. A, ta gwiazdka.
Gdzie Coquimbo? O, uuu, daleko, bardzo daleko.
W notatkach do tego podcastu na stronie historia w g dzieci kropka p l będzie dołączona mapka, abyście mogli zobaczyć trasę, jaką przebył. W Coquimbo czekało na niego mnóstwo ludzi. Wierzyli oni, że będzie potrafił wytopić srebro z galeny. Galena to taki bardzo ładny minerał. Jest on taki srebrny. Składa się z kryształów sześcio- czy ośmiościennych. Niestety jest to ruda ołowiu, a nie srebra. Ludzie spodziewali się, że Domeyko pomoże im się wzbogacić, że pomoże wzbogacić Chile. Tak się później stało, ale nie dzięki minerałom. Ale o tym opowiem wam troszeczkę później. Domeyko miał mało czasu. Przyjechał do Chile tylko na sześć lat. Miał założyć uniwersytet, miał nauczyć swoich następców i chciał wrócić do Paryża. Chciał tam w Paryżu czekać na nowe powstanie w Polsce i zaraz do niego dołączyć. Jednak został w Chile na bardzo długo. Dlaczego?
Nie wrócił do Polski, bo, bo się ożenił. Też, bo ludzie nie chcieli i wulkan miał wybuchnąć.
Domeyko po przyjeździe musiał nauczyć się języka hiszpańskiego. Zrobił to w trzy miesiące i po tym okresie zaczął uczyć na uniwersytecie. Miał dużo pracy, a chciał jeszcze znaleźć minerały i rudy w górach. Tak więc w czasie roku szkolnego uczył studentów, a w wakacje chodził po górach. Chciał w sześć lat przygotować swoich następców, którzy po nim będą uczyć kolejnych. Dlaczego jednak został w Chile na dłużej? Najpierw zdarzył się pożar w laboratorium. Później wydarzyły się trzy rzeczy. Rząd chilijski prosił go o dalszą pomoc, niedługo miał wybuchnąć wulkan i zaproponowano mu małżeństwo z młodą Enriquetę. Jak myślicie, co go zatrzymało najbardziej? Ta prośba rządu Chile, czy zbliżający się wybuch wulkanu, czy może małżeństwo?
Mówię, że normalnie ludzie by uciekali z Chile, bo tam wulkan ma wybuch, a on chciał zostać.
W notatkach umieszczę też rysunek przedstawiający Domeykę, który bada wybuchający wulkan. Jeżeli możecie, spójrzcie teraz na ten obrazek.
Tutaj y, właśnie Domeyko ucieka, jak jest wybuch wulkanu.
Ja powiem, że Domeyko był strasznie głupi, podchodząc do tego wulkanu tak blisko.
A z tyłu są jego książki, które on pisał o swoich podróżach.
Niektórzy mówią, że Domeykę zatrzymał wybuch wulkanu, bo on bardzo chciał to zobaczyć, chciał to obejrzeć. Inni twierdzą, że w Chile zatrzymał go ślub z Enriquetę de Sotomayor.
Że wiem, że, ym, st- że wiem, że stolica Chile ym, było Santiago i właśnie w, tam w Santiago poznał jego żonę, co miała, to miała piętnaście lat, a on czterdzieści, prawie pięćdziesiąt.
Ale czy jego żona była ładna?
No nawet.
Y, podobna do niego.
Młoda.
Enriqueta.
Enriqueta. En
Enriqueta Sotomayor.
To mają.
Wszyscy myśleli, że Domeyko znajdzie jakieś skarby w górach, badając minerały i różne skały. Okazało się jednak, że największy skarb znalazł Domeyko na plaży. Doprowadziło to później do wojny.
To już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku rozpoczęła się wojna o saletrę, czyli wojna o kupy mew, ponieważ one były dobrym nawozem i były dobrze też sprzedawane dookoła świata, a te, no to miejsce odnalazł Domeyko.
Okazało się, że te odchody mew można stosować jako nawóz. Chile zaczęło sprzedawać te odchody mew na cały świat. Przypływały statki z U S A, Europy i z innych miejsc. Wszyscy chcieli kupić to, co mewy zostawiły na plaży. Później wybuchła wojna. Te kupy nazywa się guano, ale głupio by brzmiała nazwa wojna o guano, czyli wojna o kupy mew. Dlatego tę wojnę najczęściej nazywa się wojną o Pacyfik, bo walczono o plażę przy Pacyfiku. Pacyfik to jest inna nazwa Oceanu Spokojnego. Tą wojnę nazywa się też wojną o saletrę, bo na tych plażach była też saletra. Tak więc chociaż to była głównie wojna o guano, tą wojnę nazywa się najczęściej wojną o Pacyfik albo wojną o saletrę. Chile walczyło z dwoma krajami. Walczyło z Peru i Boliwią. Mimo wszystko Chile wygrało. Ale czy myślicie, że Domeyko jest odpowiedzialny za to, że wybuchła ta wojna? On tylko odkrył, że to guano można używać jako nawóz na polach. Ludzie w Chile bardzo kochali Ignacego Domejkę.
Na pogrzebie Domeyka jego uczniowie zamiast koni ciągnęli ten wóz, na którym leżała trumna, żeby pokazać swoją żałobę.
Postawiono mu pomniki w Chile. Jest tam też pasmo górskie, które nazywa się Góry Domejki. Jest też miejscowość o nazwie Domeyko. Sam Ignacy Domeyko i Enriqueta mieli czwórkę dzieci. Ich potomkowie do dzisiaj żyją w Chile. Do dzisiaj w Chile są ludzie o nazwisku Domeyko. Co zapamiętaliście? Gdzie Domeyko się uczył?
E, No to na początku, jak no, był mały, miał nie wiem ile, ale był mały, to y, uczył go wujek właśnie tego, a później chyba gdzieś poszedł do jakiejś szkoły. Się nie pamiętam jakiej.
Najpierw uczył go wujek, potem uczył się u Śniadeckiego w Wilnie, a na koniec w Paryżu. Później sam uczył w Chile. Do jakiego towarzystwa należał i co tam robił?
Towarzystwo Filomatyczne to było towarzystwo ludzi, którzy kochali naukę i ponieważ szkoły nie chciały ich uczyć różnych danych rzeczy, to sami siebie uczyli. A nazwa filomatyczna pochodziła od słowa filia, co oznacza miłość, i mat, co oznacza właśnie naukę.
Mhm.
Ja myślałam, że mat znaczy od matmy, matematyka.
Tak, trochę tak brzmi.
Do filomatów należał też Adam Mickiewicz. Co jeszcze pamiętacie o Domejce?
Ym, tak, jego pogrzeb wyglądał tak, że za, ogólnie konie y, były takie, taki jakby wóz, na tym była ta trumna jego, gdzie było jego ciało. I ogólnie konie wieźli ym, to coś, ale, ym, ale zamiast koni to ludzie wieźli i pokazywali, jak, był, no, jak było im smutno.
A dlaczego wybuchła ta wojna o guano?
Dlatego, że on ym, Chile dał pomysł, żeby to sprzedawali. Potem zobaczyli, że to było bardzo cenne i po całym świecie to sprzedawali, więc potem inne państwa chciały też to mieć.
Ignacy Domeyko był urodzonym nauczycielem, którego kochali jego uczniowie. Już jako młodzieniec uczył starszych kolegów w Towarzystwie Filomatów. Później uczył też swoich chłopów, robił dla nich szkoły. A resztę swojego życia spędził na uczeniu przyszłych geologów w Chile. Uczył tam nie tylko geologii, ale także chemii. Nie był on jednak typem człowieka, który siedzi tylko nad książkami i tylko z książek czerpie wiedzę. On każdy wolny moment poświęcał na podróże po górach i nie tylko, bo także po plażach, szukał minerałów, złóż różnych metali i innych ważnych rzeczy. Odkrył, jak cenne jest guano, czyli odchody mew i nietoperzy. Ryzykował też swoje życie, aby zbadać wybuch wulkanu. Jak uważacie, czy może przesadził troszeczkę z tym wulkanem? Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam Was także do spojrzenia na obrazki na stronie historia w g dzieci kropka p l. Zapraszam Was także do grupy na Facebooku, grupy tego podcastu. Wszystkie linki znajdziecie w notatkach. Jeszcze raz dziękuję Wam za wysłuchanie. Zapraszam niedługo do kolejnego odcinka. Do usłyszenia.
My w Argentynie byliśmy w Buenos Aires. Tam jest, to jest stolica ym, chyba Argentyny.
Chyba.